Cześć, witam wszystkich po dłuższej przerwie. Przerwa była spowodowana właściwie takimi moimi życiowymi sytuacjami, nie mogłem akurat nagrywać. A jak wróciłem, zobaczyłem coś bardzo ciekawego, co mnie osobiście trochę zirytowało. Wszedłem sobie na YouTube'a i patrzę, o, jakaś blokada została nałożona i co to mogło być? I faktycznie niektóre z moich filmów zostały zablokowane, bo zostały uznane za szkodliwe. Tak. Bo pokazywałem tam treści odnośnie cyberbezpieczeństwa, co wiadomo może być trochę kontrowersyjne, co dla niektórych, bo wow, bo hakowanie, no a tak naprawdę były to filmy edukacyjne, które miały na przykład pokazać, jak odzyskać hasło do Windowsa, tak? To wcale nie znaczy, że ktoś musi iść i kogoś hakować, tak? To jest po prostu jakby rodzaj, rodzaj działania, yy, narzędzie, którym możesz się posługiwać, tak? Jak masz młotek i możesz nim wbijać gwoździe, no to możesz nim też kogoś uderzyć, tak? No, tak samo jak pokazuje sposób odzyskiwania hasła, to też jest po prostu taki rodzaj, że możesz odzyskiwać swoje hasła, jakie utracisz, ale ktoś może też wykorzystać w różne inne sposoby, ale ja pokazywałem, jak odzyskiwać do swoich kont faktycznie i było, no i zostało zablokowane. Została ta treść zablokowana, ten filmik cały. Napisałem odwołanie, nie wiem, nie sądzę, że to coś da i skłoniło mnie to do zmiany formatu, bo no nie podoba mi się to, kurczę, takie dyskryminowanie tych kanałów edukacyjnych, więc trochę zmienimy format. No i a na jaki to zobaczycie w przyszłości. Co nagram, to wrzucę i, i zobaczymy, czy się przyjmie, czy się nie przyjmie. Filmiki na razie myślę, że zostawię te stare. Dobra, no i to w sumie, to w sumie wszystko. No to ten, to dzięki za uwagę.